Tak jak w całej Polsce, również w Lubartowie 11 listopada odbyły się uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Główne uroczystości odbyły się w Kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Przemarsz pocztów sztandarowych ze Szkoły Podstawowej nr 3 do kościoła uświetniła Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubartowie. Wraz z przedstawicielami władz samorządowych na uroczystość przybyli reprezentanci kombatantów, delegaci lubartowskiej nauki i kultury oraz lubartowskich parafii i stowarzyszeń. Nie zabrakło również licznie przybyłych mieszkańców Lubartowa. Zebranych na uroczystości powitał ksiądz dziekan Józef Huzar.
Po 123 latach niewoli, 95 lat temu, Polska uzyskała niepodległość. I ta uroczystość gromadzi nas już teraz i dziś spokojnie, bo przez wiele lat to tak gdzieś tylko w kościele to było kultywowane, bo tak nie bardzo było to dobrze widziane, uzyskanie tej niepodległości. A teraz możemy się gromadzić bez bojaźni. I dlatego dzisiaj w kościele parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy gromadzimy się, by oddać hołd tym wszystkim, którzy w naszej historii walczyli o wolną Polskę. Dlatego w imieniu księdza kanonika Andrzeja, kanonika Stanisława, ojca Krzysztofa i własnym witam serdecznie wszystkich tu dziś zgromadzonych na uroczystości 11 listopada.
Mszę świętą w intencji ojczyzny poprzedziły występy młodzieży z Liceum Ogólnokształcącego imienia Piotra Firleja w Lubartowie.
Dzień 11 listopada ustanowiono świętem państwowym po raz pierwszy dopiero w 1937 roku.
W latach 1939-1944 podczas okupacji hitlerowskiej oraz w okresie od 1945 do 1989 roku w czasie rządów komunistycznych obchodzenie święta 11 listopada było zakazane.
O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki gres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Mazowsze. Jeszcze tu wczoraj słyszałem trzask. Salwa jak poklask wielkiej dłoni. Był las. Pochłonął znowu las kaski wysokie, kości i konie. Zda mi się, stoi tu jeszcze szereg, mur granatowy, strzały jak baty. Czwartego pułku, czapy i gwery i jak obłoki dymią armaty.
Strzeż się oschłości serca. Kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dąb zimowy. Światło na murze, splendor nieba. One nie potrzebują twojego ciepłego oddechu. Są po to, aby mówić: nikt cię nie pocieszy.
Kładam ja ci idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nim odszedłeś, mój Jasieńku, stąd, nim żeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiał. Nim odszedłeś, mój Jasieńku, stąd, nim żeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiał.
Po wysłuchaniu okolicznościowego apelu rozpoczęła się msza święta koncelebrowana przez proboszczów lubartowskich parafii oraz ojca gwardiana ze Zgromadzenia Ojców Kapucynów w Lubartowie. Homilię z okazji Święta Niepodległości wygłosił ksiądz Hubert Wiśniewski, doktorant Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Kochani, jaka jest Polska XXI wieku?
Taka, jacy my, Polacy, żyjący w tym XXI wieku. I moglibyśmy zapytać na wstępie samych siebie, czy ta niepodległa, ta umiłowana przez naszych ojców i dziadów Polska jest dla nas jakąś wartością w tym XXI wieku? Czy dziś Polak to katolik, czy może już nie? Czy wiara, która pobudzała naszych ojców do oddawania życia, do przelewu krwi, nadal jest tym, co podtrzymuje naszą polską tożsamość? Polak, katolik? Kochani, gdyby dziś przyszło nam stanąć twarzą w twarz z Panem Bogiem, czy mógłbym powiedzieć, że wszystko w moim życiu wyglądało tak, jak powinno? Że była wiara, że była tradycja, że było poszanowanie dla ziemi ojczystej. A dziś, Panie Boże, zdaje się, że walka trwa, a bitwa jest jeszcze bardziej zacięta. Może już nie przelewa się krew tak dosłownie jak dawniej, ale dziś nam, ludziom wierzącym, przychodzi bić się o swoje. Dziś trzeba bić się o katolicką tożsamość, o to, żeby nie zepchnięto nas gdzieś na margines. Zabiegać o to, by móc w wolnej Polsce normalnie żyć. A to wiara była tym, co zawsze nas, Polaków, pobudzała do walki, do niepoddawania się, by nie upaść, by nie dać się zmanipulować. A dzisiaj próbujemy bawić się w Pana Boga.
Na zakończenie mszy świętej ksiądz dziekan Józef Huzar podziękował zebranym za wspólną modlitwę. Swoje słowa skierował również do organizatorów uroczystości i występującej młodzieży.
Dziękuję bardzo organizatorom za to, że w tym programie jest dużo pamięci o naszej przeszłości, tych, którzy odeszli, i pamięci o Bogu. Bóg zapłać młodzieży z liceum im. Piotra Firleja na ręce pań dyrektorek, innych, którzy byli zaangażowani w oprawie, w przygotowaniu tego spotkania słowno-muzycznego. Bóg zapłać wszystkim, którzy się przyczynili do uświetnienia tej dzisiejszej uroczystości, pocztom sztandarowym, orkiestrze, na ręce pani Agaty Panu Pawłowi organiście, lektorom, ministrantom. Niech Bóg wynagrodzi za to dobro, które dzisiaj z ołtarza popłynęło.
Kolejna część uroczystości odbyła się na placu przy klasztorze Ojców Kapucynów. W asyście Orkiestry Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubartowie uczestnicy zebrali się przed tablicą poświęconą pierwszemu marszałkowi Polski Józefowi Piłsudskiemu. Po odśpiewaniu hymnu narodowego odczytany został apel pamięci przygotowany przez uczniów Liceum Ogólnokształcącego imienia Piotra Firleja w Lubartowie.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do niepodległościowego apelu pamięci, tu, w Lubartowie, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. 11 listopada 1918 roku, po 123 latach niewoli, odrodziła się wolna Polska. Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy cnót naszych walecznych przodków. Przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców II Rzeczypospolitej i obrońców odzyskanej niepodległości. Wspominamy również żołnierzy pól bitewnych II wojny światowej, Polskiego Państwa Podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
W imieniu władz samorządowych miasta, powiatu i gminy głos zabrał starosta powiatu lubartowskiego.
Po 123 latach, po ponadwiekowej czarnej dziurze zaborów, Rzeczpospolita Polska zmartwychwstała 11 listopada 1918 roku. Obchodzone dziś Święto Niepodległości to pamiątka cudu wskrzeszenia państwa polskiego, prawomocnego i wolnego. To upamiętnienie wyjścia Polski z niebytu po latach niewoli. To święto państwa w swoich decyzjach suwerennego, czyli zachowującego najważniejszy depozyt wolności, jakim jest decydowanie o sobie samym. Szanowni Państwo, dzisiaj ponownie zastanawiamy się, czym naprawdę jest Polska. Czym naprawdę jest nasza mała ojczyzna, nasz powiat, miasto, gmina. Dzisiaj idea małej ojczyzny już okrzepła i mocno zakorzeniła się i jest dla wielu drogowskazem współczesnego patriotyzmu. Razem z panem burmistrzem, panem wójtem, radnymi naszych samorządów składamy dziś hołd naszym przodkom za najcenniejszy dar, jakim jest wolność. Wolna Polska to nasze wspólne dobro. Pamiętajmy, że powinnością nas wszystkich jest zachowanie jej dla pomyślności obecnych i przyszłych pokoleń.
Po wystąpieniu starosty lubartowskiego przed tablicą pamiątkową marszałka Józefa Piłsudskiego kwiaty złożyli przedstawiciele społeczności Lubartowa.
W imieniu mieszkańców miasta Lubartowa wieniec złożą burmistrz miasta Lubartów Janusz Bodziacki i przewodniczący Rady Miasta Lubartów Antoni Czop. W imieniu mieszkańców powiatu lubartowskiego wieniec złoży starosta Fryderyk Puła, wicestarosta Jacek Zalewski i przewodniczący Rady Powiatu Henryk Zdunek. W imieniu mieszkańców gminy Lubartów wieniec złożą wójt Krzysztof Kopyść, zastępca wójta Dariusz Trąbka i przewodniczący Rady Gminy Robert Piętka. W imieniu organizacji kombatanckich kwiaty złoży delegacja Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Delegacja Związku Kombatantów RP i Byłych Więźniów Politycznych. W imieniu służb mundurowych wieniec składa delegacja Komendy Powiatowej Policji w Lubartowie, Komendy Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej w Lubartowie, Lasy Państwowe Nadleśnictwo Lubartów.
Utworem Pierwsza Brygada w wykonaniu orkiestry OSP w Lubartowie zakończono uroczystości Narodowego Święta Niepodległości. Po przemarszu pochodu przed Urząd Miasta Lubartów nastąpiło jego oficjalne rozwiązanie.